PiS tylko potrafi kłamać i manipulować, bo nic innego po prostu nie potrafią, ale też ogląda nas mnóstwo ludzi, więc szanowni państwo, liczą się konkrety. Powiedzmy, czym zajmował się PiS, jeżeli chodzi o infrastrukturę sportową. 2400 orlików, ponad 2,5 tysiąca orlików zostało zrealizowanych. Przez 8 lat rządów PiSu, wiecie państwo, ile wyremontowano orlików? Szanowni państwo, zero. Ale przyszedł rząd kompetentny, dokładnie zero, dokładnie zero. Przyszedł kompetentny rząd i wystarczyły 2 lata, aby, jeżeli chodzi o remonty i budowę orlików, szanowni państwo, zrealizować ich kilkaset. 800 już jest w trakcie realizacji. Przez 2 lata będzie 1200. Młodzieży, słuchajcie, PiS się z tego śmieje, że przez 8 lat oni chcieli zamknąć orliki, a my przez 2 wyremontowaliśmy ponad 800, 1200 będzie zrealizowane przez następny rok, a wybudowane nowych 250.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Można robić, można działać. Wy tego nie potrafiliście. To jest ta zasadnicza różnica.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dziękuję bardzo.